Także wyjeżdżam, moi drodzy, z Sycylii bez jednego Hot Wheelsa. Za to z wielkim, z wielkim niesmakiem, jaki we mnie pozostał. Zobaczcie, co tu się dzieje przy drodze. Jak wygląda ta Palermo zwłaszcza. Jest to straszny widok w ogóle. Ale na Korfu w Grecji jest dokładnie tak samo, taki sam syf i jest masakra. Nie podoba mi się to strasznie. Ale nie mam na to wpływu. Na całe szczęście wypływamy stąd na pusto. Lecimy na kontynent. Trochę się zdrzemnąłem, pospałem. Jest piękna architektura w porcie. W ogóle jest ładnie, marina jest ładna. Ale co z tego, jak wszędzie jest taki syf jak tutaj. Bo to nazwać bałaganem, to jak nic nie powiedzieć. To jest po prostu syf, to są syfiarze. Także same palmy nie załatwią tego, żeby tutaj było ładnie. Widzieliście, jak oni jeżdżą? Całe, całe Włochy. Ale na wyspie tutaj to się szczególnie nasila. Byłem jedynym samochodem, który zatrzymał się na stopie.